Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie i Biblioteka Publiczna w dzielnicy Ochota miasta stołecznego Warszawy Przystanek Książka zapraszają.
Wyciąga ludzi z więzień na piętrach. Z Janem Siedleckim rozmawia Halina Molka. Choć Jana Siedleckiego, przewodniczącego Bemowskiego Stowarzyszenia Nie Jesteśmy Sami, los bardzo boleśnie doświadczył. Jest schorowany i nie jest w stanie poruszać się bez kul. To sam chętnie pomaga tym, którzy ze względu na różne bariery architektoniczne nie mogą wydostać się ze swoich mieszkań. Pomaga im, jak twierdzi, wyjść z tych więzień na piętrach i wcale nie robi tego z jakiegoś obowiązku, dla pieniędzy czy rozgłosu, lecz z potrzeby serca.
Osoby z niepełnosprawnością napotykają rozmaite bariery architektoniczne. Często są one w ich najbliższym otoczeniu. W mieszkaniach są progi, za wąskie drzwi, w łazience jest wanna zamiast prysznica, a jeśli prysznic, to nie ma do niego odpowiedniego dostępu. Brak możliwości dojazdu do toalety i umywalki. Do tego dochodzi niedostępność miejsc w obiektach publicznych, brak odpowiednich podjazdów, wind wyposażonych w systemy dźwiękowe z napisami alfabetem Braille'a, systemów dotykowych i wizualnych. Nierzadko lista przeszkód jest długa, a brak pieniędzy lub dobrej woli uniemożliwia ich likwidację. Wszystko to sprawia, że osoby o specjalnych potrzebach, niepełnosprawne, zwłaszcza ruchowo, oraz starsze, nie mogą wykonywać codziennych czynności, załatwiać swoich spraw i tak jak inni uczestniczyć w życiu lokalnej społeczności. To utrudnia im życie i jest prostą drogą do społecznego wykluczenia. Jan Siedlecki pomaga tym ludziom w działaniach, które mają doprowadzić do likwidacji bariery architektonicznej. Podpowiada, jak napisać jakieś pismo, przygotować projekt, prawidłowo wypełnić wniosek o dotację i skompletować niezbędne dokumenty, dotrzeć do urzędów, a później zorganizować montaż platformy schodowej lub krzesełka elektrycznego. Pomaga też w znalezieniu pieniędzy na wkład własny, aby osoba niepełnosprawna nie ponosiła żadnych kosztów.
Znajomi określają pana jako charyzmatycznego i mimo swoich problemów zdrowotnych pełnego energii człowieka.
Niektórzy twierdzą nawet, że jestem szalony, ale ja nie zwracam na to uwagi i robię swoje, a to, że jestem osobą niepełnosprawną, to prawda.
Tak właściwie to pan sam mógłby siedzieć w domu i oczekiwać pomocy, a pan pomaga innym.
Z natury jestem osobą empatyczną, lubię pomagać innym, szczególnie tym, których podobnie jak mnie los ciężko doświadcza, a które sami sobie nie radzą. Chciałbym, aby wszyscy mieli godne warunki do życia, poczucie bezpieczeństwa, żeby wierzyli, że nie są sami, że mają na kogo liczyć w trudnej sytuacji. Pomaganie innym mnie nakręca i dodaje sił.
Do czego się ta pomoc sprowadza? Organizuje pan pomoc finansową?
Nie zawsze chodzi o pieniądze, jakąś inną materialną pomoc. Ludzie, którzy są zamknięci w domach, czasem potrzebują tylko kontaktu z innymi osobami. Chcą tylko z kimś pogadać, zwierzyć się komuś zaufanemu. W niektórych przypadkach rzeczywiście chodzi o konkrety. Zakup podnośnika wannowego, platformy przyschodowej, dostosowanie łazienki, kuchni, pomoc w zamianie mieszkania czy likwidowanie krawężnika lub zbudowanie jakiegoś podjazdu. Ci, często przez lata odizolowani od świata ludzie, nie zawsze wiedzą, gdzie zadzwonić, napisać, kto mógłby zająć się sprawą. Dla niektórych to jakaś czarna magia.
Skąd się te ich problemy biorą?
Źródeł może być wiele. Czasem choroba, czasem jakiś wypadek, którego się przecież nie planuje. Człowiek z dnia na dzień zostaje uwięziony w domu, bo ze względu na ogromną ilość niedostosowań architektonicznych, które czyhają na niego wszędzie, nie jest nawet w stanie samodzielnie opuścić mieszkania. Nawet ci, którzy korzystają z wózków inwalidzkich, bez czyjegoś wsparcia nie wyjdą. Ogarnia ich poczucie bezradności, bezsilności. Taka ogromna niemoc, a dodam, że dotyczy to nie tylko niepełnosprawnych, ale i wielu starszych osób.
W tym drugim przypadku to akurat nie dzieje się to tak z dnia na dzień. To przecież dłuższy proces. Nie można byłoby się do tego jakoś przygotować?
To prawda, mija sporo czasu, zanim stają się więźniami w swoich domach, ale to jest tak, że najpierw nie zdają sobie z tego sprawy, a później, gdy to do nich dotrze, tkwią już w tym po uszy. Kupują mieszkanie, no powiedzmy na czwartym piętrze. Jak są młodzi, to śmigają na górę i w dół bez problemu. Z czasem lat przybywa i przychodzi taki moment, że wejście na tę górę jest bardzo trudne, ponad siły. Po trochu wycofują się z różnych aktywności poza domem, z towarzyskich pogwarek przed blokiem. Tego nawet nikt nie zauważa i to nawet nie znaczy, że oni tak całkiem nie mają dokąd pójść. Oni są coraz starsi, coraz mniej sprawni, a wszędzie czyhają schody, progi, krawężniki, coraz bardziej obce ulice i obcy ludzie. I tak zostają sami w tym mieszkaniu, na tym czwartym piętrze.
W domu bezpieczniej.
No tak, gra radio albo śnieży telewizor. Ostatnie pieniądze zaoszczędzone na receptach idą na najtańszy abonament cyfrówki, bo tylko tam mogą zobaczyć ludzi, świat. Z tym elektronicznym światem budzą się i zasypiają. I tak dzień po dniu, wegetacja, czekanie na śmierć.
Architekci, socjologowie i psycholodzy ukuli pojęcie syndromu czwartego piętra. Określa on fizyczne bariery nie do pokonania, na jakie natrafiają ludzie w kontaktach ze światem.
Materii dotyczącej osób z niepełnosprawnością, udogodnień dla tych osób w budynkach, prawo budowlane wcześniej nie regulowało. Tam, gdzie nie było więcej niż 5 poziomów, licząc z parterem, nie trzeba było montować wind. Gdy ludzie są młodzi i zdrowi, jest okej. Problem zaczyna się wtedy, gdy pojawiają się problemy z poruszaniem się. Niektórzy latami nie wychodzą z domu, a nie mają nawet balkonu, na którym mogliby zaczerpnąć świeżego powietrza. Piszą błagalne listy do spółdzielni mieszkaniowych, aby te zrobiły bezpieczny zjazd dla wózków inwalidzkich. Ale albo dowiadują się, że nic zrobić się nie da, bo warunki techniczne nie pozwalają, albo że nie ma za co, a czasem nikt na te ich prośby nawet nie raczy odpowiedzieć.
To czwarte piętro jest pewną przenośnią, symbolem bariery nie do pokonania.
W rzeczywistości taką przeszkodą nie do pokonania może być nawet wysoki parter. Te cholerne 5 schodków dzielących niesprawne 4 stare nogi od chodnika przed domem. Ba, wystarczą 3 schodki. Spróbuj je przejść, trzymając się balkonika. Problem jest nawet tam, gdzie jest winda, bo zjedzie się nią tylko do parteru i do pokonania zostają jeszcze schody do poziomu 0. A co gdy trzeba niepełnosprawnego gdzieś przetransportować, sprowadzić z piętrowego mieszkania bez windy, podjechać wózkiem do samochodu, jeśli nie ma podjazdu do klatki schodowej, na drodze mnóstwo krawężników, a przy wyjściu do budynków są schody? Do tego dochodzą zbyt wąskie przejścia, nieprzystosowane dla osób z niepełnosprawnościami toalety.
A jak jest w różnych obiektach użyteczności publicznej? Pewnie trochę lepiej.
Niestety, wszędzie są jakieś braki. Nawet przy państwowych urzędach, poradniach zdrowia, gdzie miejsca powinny być dostępne dla każdego, też jest wiele utrudnień. A to koperta parkingowa zbyt oddalona od wind, wlot monet w parkometrze uniemożliwia skorzystanie z niego osobie na wózku inwalidzkim. Za wysokie progi, źle zamontowane klamki okienne, zbyt mała powierzchnia możliwego manewru w łazience czy domofon przy budynku bez opisu braillem. Problem jest ogromny, bo ograniczenie mobilności dotyczy bardzo dużej grupy osób poruszających się na wózkach, o kulach czy balkonikach, z tak zwaną niepełnosprawnością ruchową, ale także często kontuzjowanych, poruszających się z dziećmi, kobiet w ciąży, otyłych, ze zbyt niskim wzrostem czy po prostu osób starszych.
Rzeczywiście, tych barier jest całkiem sporo.
I nie wszystkie są natury architektonicznej. Zwykle chodzi o czynnik ludzki. Obojętność, zapomnienie, jakieś wady systemów opieki zdrowotnej i pomocy społecznej. Powszechna obojętność w tych sprawach, znieczulica przerażają.
Myślę, że przyjęcie właściwej postawy i zachowania wobec osób z niepełnosprawnościami, zrozumienia, tolerancji i otwartości na współdziałanie przysparza niektórym ludziom trudności. Nie wiedzą, co powiedzieć, jak się zachować i chyba mają głowy pełne sprzecznych myśli.
No właśnie, a przecież właściwe i wspierające osobę z niepełnosprawnością zachowanie wcale nie jest trudne.
Pan jednak uwierzył, że są ludzie, którzy nie odwracają się plecami od ludzkiego nieszczęścia. Przede wszystkim pan sam się od nieszczęścia innych nie odwraca.
Uwięziony w domu byłem kilka lat. Wiem, jak to kalectwo smakuje. Sam mam problem z poruszaniem się, więc doskonale rozumiem ludzi, których ta przypadłość też dotyka.
No i wziął pan sprawy w swoje ręce.
Udało mi się pomóc 15 osobom. Dwie mają już odpowiednio przebudowane łazienki, aby mogły wjeżdżać do nich wózkiem. Jedna dodatkowo zakupiony podnośnik. W mieszkaniu rodziny z 10-letnią dziewczynką, która od urodzenia nie chodzi i nie mówi, została zamontowana platforma. Rodzicom łatwiej jest teraz wyjeżdżać z nią na zewnątrz. Dla rodziny, która wychowuje chłopca ze stwardnieniem rozsianym i mieszka na czwartym piętrze, staram się o zamianę mieszkania. Staram się pomóc pani, której syn od 15 lat jest skazany na wózek. Mieszkają na piętrze i aby mógł wychodzić na zewnątrz, potrzebny jest podnośnik. Takich przypadków można by wymienić jeszcze co najmniej kilka. Ale ja ciągle mam niedosyt, bo w kolejce czeka jeszcze około 30. W jednym z bloków trzeba zamontować podnośnik, bo na piętrach mieszkają tam aż 3 osoby niepełnosprawne. Innemu potrzebny schodołaz, jeszcze innemu platforma. Telefon dzwoni non-stop.
Domyślam się, że to wszystko sporo kosztuje.
Dla przykładu, koszt platformy to 40-50 tysięcy, podnośnika 111 tysięcy złotych. Do tego dochodzą różne inne wydatki. Projekty opłacamy zazwyczaj z funduszy naszego stowarzyszenia, a więc z własnych składek i darowizn, które otrzymujemy. Część pieniędzy idzie z PFRON, ale i wtedy trzeba mieć na tak zwany wkład własny. Wszystko to wymaga pisania próśb, załatwiania, chodzenia i pukania do odpowiednich drzwi, bo wydatki te najczęściej przekraczają możliwości finansowe osób niepełnosprawnych lub ich rodzin.
Potrzebujący sami nie próbują załatwiać swoich spraw?
Niektórzy próbują, ale zazwyczaj jest tak, że urzędnicy na ich widok tylko rozkładają bezradnie ręce, no i wracają do domu z niczym.
Pan zmienia tym ludziom życie, zmienia ich świat.
A oni zaczynają się uśmiechać. Zadzwoniłem do jednego z mężczyzn, który dostał podnośnik, a matka mówi, że syn zamknął się w łazience, podśpiewuje sobie i się kąpie. Po kilku latach pierwszy raz sam się kąpie. Wyobraża pani to sobie? Cały czas leżał w łóżku. Matka nie mogła go podnieść, bo ważył ponad 100 kilogramów, więc do tej pory myła go tylko mokrą ścierką. Dorosłego chłopa.
Ale pan nie zabiega tylko o łatwość poruszania, ale i bezpieczeństwo tego poruszania.
Bo to też jest duży problem. Większość obiektów nie posiada specjalistycznego wyposażenia do ewakuowania osób niepełnosprawnych, a 60% z nich nie ma żadnych procedur ani metod ewakuacji na wypadek zagrożenia. O ile wyjścia ewakuacyjne, specjalne oznaczenia i alarmy są widoczne, Słyszalne oraz znane osobom pełnosprawnym, to inaczej jest w przypadku chorych posiadających różne ograniczenia percepcyjne, komunikacyjne. W obiektach użyteczności publicznej powinny istnieć sygnalizacje naprowadzające do konkretnych wyjść ewakuacyjnych, bo w sytuacji zagrożenia życia dochodzi duży stres, tym większy dla osoby słabo widzącej czy słabo słyszącej. Już dawno wprowadzono obowiązkowe próby ewakuacji, ale mają one niewiele wspólnego z rzeczywistymi warunkami zagrożenia. Obawiam się, że jeśli przykładowo wybuchnie pożar, osoba niepełnosprawna będzie miała duży problem z opuszczeniem budynku. Odrębną kwestią jest brak przeszkolenia personelu, który w wypadku zagrożenia mógłby okazać się jedynym ratunkiem dla osób ze specjalnymi potrzebami.
Można to wszystko robić lepiej, inaczej? Jak?
Myślę, że istotna byłaby identyfikacja potrzeb i oczekiwań osób, które nie są sprawne fizycznie. Konsultacje powinny być pierwszym z etapów projektowania nowych budynków czy przestrzeni miejskich. Inne problemy dotyczą osób mających problemy ze swobodnym poruszaniem się, a inne na przykład osób słabowidzących. Osoba starsza zazwyczaj porusza się o lasce lub balkoniku, często niedowidzi i słabo słyszy. W wielu miejscach nadal brakuje odpowiednich komunikatów głosowych, map dotykowych, automatycznych drzwi czy chociażby miejsc do odpoczynku z ławkami. Rozpoznanie potrzeb, opiniowanie oraz konsultowanie z przedstawicielami zainteresowanych środowisk powinno być kluczowe w realizacji każdej inwestycji, przebudowie, remoncie czy budowaniu od podstaw.
Czy sugeruje Pan, że dostępność przestrzeni publicznej zarówno dla dzieci, seniorów, jak i osób niedowidzących, niedosłyszących, z niepełnosprawnością umysłową czy ruchową powinna być respektowana z większą dbałością?
Oczywiście, takie uniwersalne projektowanie poprawiłoby jakość życia tych ludzi i zapobiegłoby ich społecznemu wykluczeniu. Nowe inwestycje, remonty istniejących już obiektów oraz kwestie wpływające na ich dostępność powinny być konsultowane z najbardziej doświadczonymi w tych sprawach. Uwagę powinno się zwrócić nie tylko na osoby niepełnosprawne, ale i na osoby starsze, bo ludność w Polsce starzeje się z roku na rok, więc wszystkie wspomniane braki stają się utrudnieniem dla znacznej części mieszkańców naszego kraju.
Dziękuję za rozmowę.
8 września 2021 roku na posiedzeniu Warszawskiej Rady Seniorów wiceprzewodnicząca Rady Miasta Magdalena Roguska wręczyła Janowi Siedleckiemu odznakę honorową zasłużonego dla Warszawy. Artykuł pochodzi z numeru 34 Warszawskiego Miesięcznika Seniorów #Pokolenia. Czytały
Maria Godycka-Brożek i
Ilona Glinka.
Warszawa realizuje montaż wind w budynkach miejskich. Wśród warszawiaków i warszawianek są osoby wymagające szczególnego wsparcia. Dlatego Warszawa realizuje program budowy wind w budynkach mieszkalnych, których właścicielem jest miasto. Na ten cel zarezerwowano w stołecznym budżecie aż 30 milionów złotych. Program obecnie obejmuje 42 nieruchomości należące w całości do miasta stołecznego Warszawy. Spośród tych nieruchomości do tej pory inwestycje ukończono w dwóch budynkach. W 22 lokalizacjach na Pradze Północ i Południe, Śródmieściu oraz Woli rozpoczęto realizację inwestycji, natomiast dla 18 nieruchomości trwają prace przygotowawcze, których zakończenie planowane jest do końca 2022 roku. Warto podkreślić, że nie każdy budynek mieszkalny może zostać doposażony w windę. Niektóre z nich wymagają przebudowy lub nie mogą zostać zakwalifikowane do programu ze względu na uwarunkowania techniczne, w tym ograniczenia spowodowane ochroną zabytków. Warszawa wspiera również budowę wind w nieruchomościach wspólnotowych, w których posiada udziały. W realizacji inwestycji przyjętej uchwałą przez właścicieli wspólnoty Warszawa będzie partycypować w kosztach na takich samych zasadach jak inni jej członkowie, proporcjonalnie do posiadanego w niej udziału. Jednak decyzja o doposażeniu budynku w windy leży w kompetencjach wspólnot mieszkaniowych, łącznie z ustaleniem sposobu finansowania i uzyskaniem opinii, projektów i pozwoleń. Jeżeli jesteś najemcą lokalu komunalnego, a w Twoim budynku brakuje windy, wyślij zgłoszenie na adres sekretariat.bpl@um.warszawa.pl do Biura Polityki Lokalowej Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Jeśli budowa windy nie może być zrealizowana, a najemca ma problemy z poruszaniem się, można złożyć wniosek o zamianę na lokal równorzędny o podobnej powierzchni, ale z innym wyposażeniem, z windą lub na parterze. Każda osoba ubiegająca się o pomoc mieszkaniową, lokal, zobowiązana jest złożyć wniosek, w którym szczegółowo przedstawia swoją sytuację mieszkaniową. Wniosek można pobrać ze strony internetowej Warszawskiego Centrum Kontaktu 19 115. Wypełniony wniosek wraz z wymaganymi załącznikami i oświadczeniami złożonymi w obecności pracownika należy złożyć osobiście w Wydziale Obsługi Mieszkańców dla Dzielnicy Wydziale właściwym w sprawach lokalowych dla właściwej miejscowo dzielnicy. Osoby starsze mają takie same prawa i możliwości jak i inni. Jednak w sytuacji, kiedy mają orzeczoną niepełnosprawność, mają dodatkowe uprawnienia w zakresie lokalu wskazywanego do najmu, zgodnie bowiem z paragrafem 40 ustęp 3 i 4 uchwały w sprawie zasad wynajmowania lokalu z mieszkaniowego zasobu miasta propozycja lokalu powinna uwzględniać między innymi uzasadnione potrzeby wnioskodawcy wynikające z wieku czy niepełnosprawności. Dodatkowo w przypadku pomocy w ramach lokali tzw. komunalnych, jeżeli wnioskodawcą są seniorzy i utrzymują się wyłącznie z emerytury, świadczenia przedemerytalnego, świadczenia z tytułu całkowitej niezdolności do pracy oraz do samodzielnej egzystencji lub renty rodzinnej, to mają oni podwyższone kryteria dochodowe. Więcej informacji można uzyskać pod numerem 19 115. Artykuł pochodzi z numeru 34 warszawskiego miesięcznika seniorów #Pokolenia. Czytała Bożena Cykman.